Stoimy przed dwoma obrazami przedstawiającymi zimę. Powstały oba właściwie w latach osiemdziesiątych, na początku lat osiemdziesiątych i są bardzo różne. Pierwszy, który omówię troszeczkę, jest bardzo, jak na Szumińskiego, bardzo realistyczny. Widać poszczególne domy, widać nawet okna, jest oczywiście w tej scenerii zimowej. Natomiast drugi jest bardzo schematyczny, rozedrgany, ekspresyjny. Jeden i drugi należałoby oglądać troszeczkę z odległości, żeby zobaczyć wszystkie kolorystyczne, całe kolorystyczne piękno tych obrazów. Ale zwróćmy uwagę, jak malarz sobie poradził z pierwszym, drugim i trzecim planem. Ten pierwszy plan jest tutaj bardzo, jak na Szumińskiego, jak na sposób jego malowania, bardzo dokładny, intensywnej, w intensywnej kolorystyce. Oczywiście ta biel, może gdybyśmy my patrzyli na fragment tego, tego pejzażu w rzeczywistości, może nie zauważylibyśmy tylu kolorów. Natomiast Szumiński zauważył. Co jeszcze robił? Gdy wychodził w plener, ze szkicownikiem najczęściej, to rysował na przykład taki fragment pejzażu, który zauważył i pisał sobie, jakie kolory widzi, tak dla pamięci. Później najważniejsze, co tworzyło obraz, to była praca w pracowni i Ta, to właśnie w pracowni y, tworzył obraz y, nie tylko z tego, z pamięci tego, co widział, ale przede wszystkim z wiedzy o malarstwie i z tego, co się nauczył w, na studiach, ale też z tego, co zobaczył w Paryżu, gdzie, gdzie był, czy we Francji w ogóle, gdzie był dwukrotnie. I wracamy do tego obrazu, czyli ten pierwszy plan jest dość dokładnie namalowany. Tu, tutaj drugi i zobaczcie, jak to pięknie widać. Tutaj ta delikatność widzenia się coraz bardziej rozmywa i tu już jest bardzo delikatnie zaznaczone, że to jest tło i nam to przy oglądaniu jak najbardziej wychodzi, jak najbardziej jest to widoczne. Tutaj również, mimo że jest ta zamaszystość większa, że tutaj, ale też jest pierwszy plan jak najbardziej zauważalny, dokładniejszy i później jeszcze bardziej, bardziej się te drzewa i ta cała kompozycja rozmywa i robi się coraz bardziej delikatna i zamglona.